Witam przede wszystkim wnioskodawców oraz ich opiekunów. Cieszę się, że jesteście tutaj z nami i będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądały w tym roku projekty. Będziecie mogli posłuchać o tym, jakie te wnioski były. No i zobaczymy, jakie będzie rozstrzygnięcie. Ale teraz proszę Panią Annę Korek o zabranie głosu.
Cieszy mnie ogromnie to, że tyle młodych ludzi angażuje się w życie społeczne naszej gminy. Wiecie, wy jesteście naszą przyszłością. Nas, starych boomerów, kiedyś nie będzie i wy przejmiecie właśnie naszą rolę i będziecie rządzić tą naszą gminą, a wasze pomysły na różne innowacje, różne ciekawostki są niesamowicie ciekawe.
Dziś w Urzędzie Miejskim odbyło się ogłoszenie wyników drugiej edycji Młodzieżowego Budżetu Obywatelskiego. Zgłoszono piętnaście projektów, z czego komisja wyłoniła dwanaście, które zostały poddane głosowaniu. Dziś ogłosiliśmy dziesięć projektów, które zostaną zrealizowane. I są to między innymi montaż defibrylatora na budynku przedszkola, zakup instrumentów muzycznych do szkoły w Władysławowie, stojaki na rowery i hulajnogi, czy strefy wyciszenia w dwóch szkołach. Co bardzo nas cieszy, frekwencja w tym roku wśród głosujących wyniosła ponad dwadzieścia trzy procent. Porównując z zeszłym rokiem, jest to aż trzykrotny wzrost. Zagłosowały aż sześćset dwie osoby uprawnione do głosowania. Tutaj należą się podziękowania dla twórców projektu, bo jest to na pewno wynik ich zaangażowania w promocję swoich inicjatyw. Wszystkim gratulujemy i liczymy na równie duże zainteresowanie w przyszłym roku.
To ja się nazywam Natalia Budzisz i jestem, w sumie byłam radną pierwszej kadencji i chciałabym właśnie zachęcić młode osoby do kandydowania. Myślę, że to jest fajna szansa, aby nabyć nowe doświadczenie, poznać nowe osoby i pokażmy, że my młodzi mamy głos i dobrze to wykorzystajmy, bo nie tylko jesteśmy teraźniejszością, ale również jesteśmy naszą przyszłością. Miejmy wpływ nasze, na nasze lokalne decyzje. Dziękuję.